Cześć, z tej strony Ewelina. Zapraszam Cię do Sinsay. Chodźcie, chodźcie, idziemy już do środka.
Ale zanim wejdziemy do środka, najpierw zerkniemy tutaj, co manekiny mają na sobie. Czyli ja to zawsze Wam mówię, że jest to tak jakby wizytówka sklepu. Tym sklep nas zaprasza. No właśnie, więc czy tym sklep nas zaprasza? Ja zawsze pozostawiam to w Waszej ocenie. Tymczasem patrzymy i za chwilkę już wchodzimy do środka. Ponownie manekiny, tak, <laughs> zobaczcie, jak śmiesznie podczepione, że to dżinsy, a tutaj pod bluzkę. No ale widzimy, jak to mniej więcej wygląda, co tutaj sklep nam fajnego oferuje. Świetna spódnica, to jest bardzo, bardzo fajna propozycja, tak, ta plisowana z tiulem. Moją uwagę przykuła ta bluzeczka. Zobaczcie cenę, 9,99, wow, szok. No właśnie, teraz już zaczęły się tak wyprzedaże na porządnie, można rzec, i naprawdę rewelacyjne rzeczy możemy nie tylko zobaczyć, ale i zakupić. Ten sweterek bardzo często Wam pokazywałam. Świetny. I te guziczki tutaj z boku, no to robią już też robotę. Pamiętajcie też, że ja nie wszystkie ceny mówię głosowo, bo jeżeli widać daną cenę, to nie zawsze muszę ją mówić na głos. Tą sukienkę pokazywałam Wam już wielokrotnie. Ona naprawdę jest świetna. Cena jej też jest całkiem, całkiem fajna, 69,99. Jak widzicie, cekinowa, szara. Ona ma takie króciutkie, bufiaste rękawki, ale jest tak komfortowa i przyjemna. Ja ją już wielokrotnie i mierzyłam, pokazywałam Wam ją w przeglądach, bo ona warta jest uwagi i wiele dziewczyn właśnie zakupiło i są zadowolone. Tutaj natomiast mamy też sweterek. Swetr ogólnie, powiem Wam, jak widzicie, 29,99, tamten. Tak, <laughs> mamy to, słuchajcie, jest ta wyprzedaż, wyprzedaż szaleje, więc naprawdę te oferty są kuszące.
No widzicie tutaj porządna ilość tych swetrów. Ja jednak twierdzę, że jeszcze to po prostu zleci na dół. Zobaczycie, że te ceny będą jeszcze niższe. Ten sweterek mi się podobał i chciałabym właśnie jakiś taki duży rozmiar, żeby był taki oversize'owy. Prześliczny ten sweterek, bo ja bym chciała, wiecie, nosić go, no akurat nie może ten sweter, ale ogólnie szukam takiego, który bym mogła nosić do kryjących rajstop. Bardzo lubię taki look i czegoś takiego szukam, ale to musi być nie za długie, żeby nie było już sukienką, ale nie za krótkie, po prostu żeby pupa była i wszystko tam, co ma być, przysłonięte. Dobra, patrzymy dalej, dziewczyny. Nieważne, co ja tam chcę zakupić, ważne, co tutaj jest i ja Wam pokazuję ten przegląd przecież dla Was. Dla Was robię te przeglądy. Pamiętajcie, że robię je z serducha. Wkładam to mnóstwo energii, siły i pracy. Robię te przeglądy dla Was. Jestem tutaj dla Was. Ten kanał no, nie istniałby bez Was, także dziękuję Wam za to, że tutaj jesteście. To ja, tak, tego dnia tak właśnie wyglądałam i oczywiście uśmiecham się do Was. Ale to już wiecie. Tak, uśmiecham się i wracamy już do naszego przeglądu.
Always hesitating. Kryptonite desire set my heart afire.
SINSAY proponuje nam wiele ciekawych tutaj ofert. Podejdziemy sobie bliżej, bo chciałam Wam pokazać spódniczkę, którą pokazywałam Wam już wielokrotnie. Nie, nie mam tej na myśli, chociaż zobaczcie, tutaj już w fajnej cenie ona jest, ale mam na myśli tą minióweczkę, przepiękną, prześliczną. Ona jest po prostu cudowna. Serio. Powiem Wam, że no, jak ona tylko będzie na jakiejś promocji, to MUCKWA ją wyhaczy, bo jest przecudowna. Ja ją widzę nawet, słuchajcie, z zwykłym golfem, z swetrem, nawet takim grubszym. Ona będzie na wiele okazji bardzo, bardzo fajna. No i po prostu ona nie jest droga, słuchajcie, ona nie jest droga, ale ja wiem, że ona jeszcze na pewno gdzieś tam powinduje do dołu. Ta spódniczka jest fantastyczna. Słuchajcie, fantastyczna. I dziewczyny, które lubią czuć się bezpiecznie, ona ma halkę pod spodem, więc to jest na pewno świetne. No, mi się ona mega, mega podoba, ale wiem, że nie tylko mi. Dobra, patrzymy dalej. I mamy tutaj długą spódnicę. Zobaczmy sobie cenowo, 39,99. Ona jest długa, zobaczcie, szara i ma rozporek z tyłu. Prosta. Prosta, klasyczna Mogę powiedzieć też to słowo rewelacyjna, ale zaraz Wam coś pokażę prześwietnego i to będzie spódnica długa z manekina. Ja już pokazywałam Wam już ją wielokrotnie. Dzisiaj też manekin, ten pierwszy manekin miał na sobie tą spódnicę plisowana. No powiem Wam, genialna. I jeszcze ta cena, po prostu szok, 29,99. No dziewczyny, co ja Wam tutaj mam dużo mówić? No, cena rewelacyjna, wygląda świetnie, także jeżeli któraś chce, to proszę bardzo, jest w SINSAY. Dobrze, tymczasem patrzymy na coś zupełnie innego. Prosta suknia. Zobaczmy również, jak ona wygląda tutaj cenowo. Materiał prążkowany, szara, 59,99. Nie wiem dlaczego, ale patrząc tutaj, <laughs> tak, patrząc na ten kawałek, poczułam się jakoś tak wiosennie. Nie wiem, czy też tak odczuwacie podobnie jak ja, ale poczułam się wiosennie. Może ten róż, może gdzieś te dżinsy, tak wiecie. No jakoś tak nie wiem, ale poczułam się bardzo wiosennie. Przyglądamy się i podchodzimy i teraz patrzymy, jak to wygląda cenowo i z bliska. No widzicie, taka marynara, ale te guziki, a ja patrzę właśnie na detale takie jak guziki. Tutaj taka bluzeczka, zobaczmy też cenowo, jak ona wygląda. Spodnie 49,99. Widzicie? Dżinsy, ale takie kokardki tutaj jakby mają 69,99.
Nightmares creep
W paski bluzeczka 39,99 i ten kołnierzyk taki, no te kołnierze są takie modne, ala słowacki, ja <laughs> na to mówię. No i co tutaj mamy jeszcze? Coś takiego, 59,99 z napisem Love. Dobrze, to też już Wam pokazywałam, ale wiadomo, nie każdy ogląda każdy przegląd, więc jak są jakieś fajne, wiecie, rzeczy, to zazwyczaj Wam pokazuję je jeszcze raz. Świeci się i błyszczy się i podejdziemy sobie bliżej i mamy to, słuchajcie, 79,99. No, widzicie? No, ceny zaczynają się od takiej ceny, jaką widzieliśmy, ale tutaj akurat cenowo wyglądały te spodnie w ten sposób. No, można by tutaj chodzić, chodzić, spacerować, bo jak widzicie, no, jest tych pozycji bardzo, bardzo dużo.
No i zależy co która szuka, bo tutaj, no, o na przykład mamy takie spodnie 33,99. One też mają w komplecie top, możemy sobie kupić, jeżeli któraś by chciała, żeby mieć taki komplet sobie stworzyć, no to jak najbardziej można. No i tutaj tą spódniczkę właśnie plisowaną to już wielokrotnie widzieliście, nawet na manekinie ją pokazywałam dzisiaj, więc tak jakby <laughs> już teraz nie.
Nightmares creep while you and me repeat. This
Świeci się i błyszczy się, podejdziemy bliżej i zobaczmy, co tutaj jest. A to jest prosta sukienka na ramionczka, cekinowa, rozporek ma z boku 69,99. Tutaj możemy sobie też dobrać, zobaczcie. To jest taki jakby żakiecik, rzekłabym. Oczywiście ogromna ilość różnego płaszczy, kurtek i futerek i tak dalej, i tak dalej. Ale chciałam Wam zwrócić uwagę na coś prześwietnego. Taka krótka kurteczka, ale zobaczcie, jak rewelacyjnie wykonana i ona wygląda na o wiele, wiele droższą niż jest. Bardzo ciekawa struktura materiału. No i cenowo 79,99.
Connect the dots straight to the start of intoxicating
Wiadomo też, że w Sinsay nie zabraknie dresów, tak? Spodnie dresowe, bluzy dresowe, tego jest dużo. Są też takie, o widzicie, od 22,99 jakieś bluzeczki, ale to już Wam pokazywałam wielokrotnie, więc tutaj za bardzo się nie zatrzymałam. Idę, podążam dalej, bo wiecie, szukamy różnych okazji i tutaj jest świetna sukienka 55,99. Bardzo taki ciekawy, ładny materiał. Wszystko jest solidnie dość przyczepione, czyli te takie kryształki są przyczepione, nic tam nie powinno się, wiecie, od razu odpruć. No i mamy coś też, świeci się i błyszczy się. Te sukienki ja przymierzałam. 59,99. Ja podlinkuję Wam w ogóle, dziewczyny, właśnie jak mierzę te sukienki takie sylwestrowo, karnawałowo, studniówkowe można powiedzieć, to Wam podlinkuję. Tutaj się zahaczyło, więc tego już nie wyciągałam tej sukienki bardziej, ale zobaczcie, ta też jest mega.
To jest bluzka, która jest tym kompletem do spodni, które Wam pokazywałam wcześniej. No i oczywiście w SINSAY, jak to w SINSAY, ogromna ilość butów i torebek, ale nad tym dzisiaj nie będziemy przystawać. Dzisiaj to już by było na tyle, jeżeli chodzi o nasz przegląd, tak? Te koszule, one są rewelacyjne. <laughs> No właśnie, i ja już za chwilkę będę z Wami się żegnała na zewnątrz.
Przegląd SINSAY już za nami i ja Wam coś powiem. Ja miałam upolowany, fajny sweter jakiś czas temu i dzisiaj myślałam, że on tam będzie, ale go już nie ma. I widzicie, czasami jak coś macie upolowanego, no to <laughs> za długo nie czekać, za długo nie czekać, bo ktoś może też sobie go widział. No. Co by nie było, to wszystko nieważne. I cóż, moi kochani, pamiętajcie, że jestem tutaj codziennie na kanale, codziennie przychodzę do Was z tymi przeglądami, a te przeglądy robię z serducha. Wkładam w to całą swoją siłę, całą swoją energię i lubię, kocham to. Więc trzymajcie się cieplutko i do następnego. O, tak sobie stanę, bo sporo osób idzie za mną i będzie później tutaj w kadrze. Buziaki wielkie. Pa.